Dobry pakiecik bielizny w super cenach. Bardzo przystępne. To mamy taką koszulkę. Koszulka nocna. Krótka albo koszulka. Podkoszulek. Koszulka nocna piękna na ramionczkach, ozdobiona koroneczką i taki podkoszulek. Stringusie, eski, z tym, że to jest amerykańska firma. Także te eski są dość duże. Tu my mamy 3 pak, 4 pak takich stringusie. I raz, dwa, trzy, cztery również emeczki, z tym, że M, aha, to jest inaczej, to jest rozmiaróweczka MK, SK, MK, MK i MK, z tym, że no ta MK taka europejska byłaby LK, jak dla mnie. I mamy lekko usztywnianą, taką piękną, piękny biustonoszek, on jest z poduszeczkami. Mamy XS, S, XL, M i L. To wszystko jest amerykańska marka, generalnie to jest sieciówka Target. Jillian i O'Malley. S, XL, XL w stringusie, biustonoszek w rozmiarze 36B, biustonoszek w rozmiarze 36B, on jest z odpinanymi ramionczkami. Tu mamy takie biustonoszyki S, a to się też ewentualnie nadaje do karmienia, bo można odczepić. M, XL, L, majteczki pełne, L-czki, wszystkie są L-czki, 3 sztuki. I taki top z bawełenki, bardzo przyjemny, nie, to jest wiskoza. Z wiskoski bardzo przyjemny w dotyku. M, M, L, L, XL i XL.